Sekundę.
Ja chcę powiedzieć, że akcjonariusze mogą zmieniać treść projektu uchwały, gdyż zarząd tylko proponuje projekt uchwały. Kwestia nie jest w treści uchwały. Kwestia jest, czego ta treść dotyczy. I akcjonariusze mogą zmieniać treść projektów uchwał i to przewiduje regulamin walnego zgromadzenia, ale w ramach zatwierdzonego porządku obrad. Może to w związku z tym zarówno akcjonariusze, jak i zarząd mogą zmieniać treść projektów uchwał i dlatego w zeszłym roku kwestia zmiany treści projektu uchwały dotyczącej dywidendy mogła być głosowana, bo cały czas nowy projekt dotyczył wypłaty e, dywidendy i podziału zysku banku za dwa tysiące siódmy rok. Natomiast dzisiaj dodany punkt, który Pan zaproponował, w punkcie porządku obrad dotyczącym zatwierdzenia sprawozdania z działalności Rady Nadzorczej nie dotyczy w żadnym wypadku sprawozdania z działalności Rady Nadzorczej, a dotyczy kwestii zobowiązania przez walne zgromadzenie Rady Nadzorczej do podjęcia określonych działań. I w związku z tym ten punkt porządku obrad nie znajduje się w zatwierdzonym przez walne zgromadzenie porządku obrad. Nie dotyczy to kwestii zatwierdzenia sprawozdania z działalności Rady Nadzorczej, które jest dokumentem, które przedstawiła Rada Nadzorcza za pośrednictwem zarządu do zatwierdzenia przez walne zgromadzenie.